Siemanko wszystkim, z tej strony Jankes. Dzisiaj pokażę Wam przepis na szybkie dietetyczne gofry. A więc zapraszam do oglądania. Będziemy potrzebowali cynamon, kakao naturalne, słodzik, proszek do pieczenia, płatki owsiane zmielone, odrobinę wody do rozpuszczenia słodzika, 3 jajka oraz do nadzienia, w moim przypadku dżem ze 100% jabłek, bez żadnych dodatków, żurawina suszona, dip bezkaloryczny oraz orzechy włoskie. A więc zaczynamy. Wbijamy najpierw jajka. W moim przypadku będzie to jedno białko oraz dwa całe. Wrzucamy 4 tabletki słodzika. Się rozpuścił. Dwie łyżeczki cynamonu, w zależności kto ile lubi. O. Tak samo kakao naturalne. Możecie dodać inne dodatki, na przykład kawę rozpuszczalną. Super. Teraz 150 gram płatków owsianych. Jemy. O, 155. I odrobinę proszku do pieczenia. Tak, z pół łyżeczki. Wrzucamy słodzik i wszystko miksujemy. Użyję talerzyka, bo nie mam czym podeprzeć. I teraz jeżeli widzimy, że jest za gęste, to dolewamy stopniowo wodę, żeby ciasto było takie troszeczkę gęściejsze niż na naleśniki. Jeszcze odrobinę.
Jak widzicie, ciasto już jest gotowe. Taka mniej więcej konsystencja. Myślę, że będzie super. I przechodzimy do pieczenia. Gofrownicę już mamy rozgrzaną. Teraz wylewamy nasze ciasto. O, trochę gęste wyszło.
Be first, don't trust anyone. One, one, one. Don't trust, stay strong, don't go wrong.
O,
Think twice, think twice.
trochę za dużo tego ciasta.
I take it slow.
Zapach jest cudny.
It's the way of
Żebyście mogli to poczuć.
fight for your day, for your faith, and shout, yeah, yeah.
O, super. Zamykamy i oczekujemy. Temperatura w moim przypadku była na maksimum. Gofry pieką się już 5 minut. Zobaczcie sami. Według mnie już doszły. O, wyglądają wyśmienicie. Teraz posmarujemy dipem bezkalorycznym. O. Drugiego dżemem. Również wykonany z samych jabłek, bez żadnych dodatków. I to możemy dodatkowo posypać żurawiną oraz orzechami. Tak wyglądają gotowe gofry. Są naprawdę wyśmienite, dlatego zachęcam do przetestowania tego przepisu i podzielenia się swoimi opiniami pod filmikiem. Pozdrawiam.